Za tydzień Niedziela Palmowa, a za dwa tygodnie Wielkanoc. dziewiątego kwietnia to już niedługo, warto o tym pamiętać. W zeszłą niedzielę no takie miało miejsce ćwiczenie duchowe, śpiewaliśmy piosenkę o niedźwiedziu, bardzo się udało to ćwiczenie i tak sobie pomyślałem, że dzisiaj może kolejne ćwiczenie duchowe. I ono jest bardzo proste. Za chwilę złapiemy się o tak za nos, o tak. Za chwilę. Dobrze? A ja, a ja w tym czasie też coś będę wykonywał. Uwaga, nabieramy powietrza, łapiemy się za nos, ksiądz profesor też, o, oczywiście, że nie. I co ja robię? Puszczam bąka. Brrr. No, słuchajcie. No, ja rozumiem, że to jest bardzo nieeleganckie takie ćwiczenia w świętym miejscu wykonywać. No, no i ten bąk tam <laughs> leci, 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 a wy się trzymacie, już ledwo oddychacie i tam sobie, i tam sobie, i tam wylatuje z kościoła. Dlaczego takie ćwiczenie? Otóż dlatego, że w Ewangelii dokonuje się dokładnie to samo. Otóż tak, Pan Jezus powiedział do, do usuńcie kamień z tego grobu Łazarza. A Marta, siostra tego zmarłego Łazarza, rzekła: Panie, już cuchnie, leży bowiem od czterech dni w grobie. Cztery dni w klimacie Izraela, no to sami rozumiecie, że, że jak to otworzyli, to wszyscy złapali się tak jak my za nos. A, a Jezus rzekł do niej, ja, ja może dokończę własnymi słowami. Pan Jezus rzekł, nic nie szkodzi, nic nie szkodzi, otwierajcie. I otworzyli. No i wtedy się wszyscy, no nie ma tego w Ewangelii, ale tak rozumiem, że się wszyscy złapali za nos, dlatego że zapach był szpetny. No, no tak zresztą jak mówiła Marta, Panie, już cuchnie, no fetor istny. Dlaczego do tego zapachu niecnego się odwołuję? Bo jak jest dzisiaj w Kościele? Otóż rzecz dotyczy najczęściej, no nie ma dnia, żeby tam czy w radiu, czy w telewizji, no jakiś hierarcha kościelny, no, no czy to jest proboszcz na przykład, tak jak ja, czy biskup, no to już nie, nie będziemy w szczegóły wchodzić, no nie, No nieładnie to powiedzieć, no nie puścił bąka, no przepraszam za brzydkie słowo. No i wtedy wszyscy, no może nie wszyscy, ale duża część ludzi łapie się za nos i mówi, no, no, no właśnie, no nie, nie będę powtarzał, bo to niezbyt elegancko, no właśnie, znowu to samo, prawda? I zobaczmy, Jezus nie boi się tego zapachu, nie boi się tej śmierci, tego, tego, jak mówi Marta, tego, że cuchnie cztery dni już w tym grobie. Nie boi się. To my się boimy tego przykrego zapachu. Ale na czym polega dramat? Że siedzimy w takim cudownym towarzystwie jak my tutaj, e, e, to ja jestem tym kanonikiem czy prałatem, już nie wiadomo czym, i słuchajcie, i w pewnym momencie, e, w pewnym momencie, no, dokonuje się to, co ja tam przed chwilą opowiedziałem, no i, i, i ja, hierarcha kościelny, podnoszę i mówię, nie, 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 wszyscy są skonsternowani, nikt się nie łapie za nos, bo to jest kulturalne towarzystwo, a nie jakieś tam takie ćwiczenia. I mówi, to nie ja, to nie ja. No i na tym polega problem, że to nie ja. Chodzi o to, że, że ten przykry zapach, który się, który wydzielam, <laughs> to lepiej powiedzieć, przepraszam bardzo, no mam już za rok siedemdziesiąt lat, to się zdarza, otóż po raz ostatni poprawię się, lepiej tak powiedzieć, prawda? No, no właśnie i, i, i dochodzimy w końcu do, w tym cudownym rozważaniu, jak zauważyliście, do czym jest ten, no, ten latający bąk, no to, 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 to zwierzę, to ten owad, no, no czym jest? To jest oczywiście grzech i śmierć. Grzech tak naprawdę, pytałem dzieci niedawno do pierwszej komunii, jaki zapach ma grzech? I oni wszyscy, no nie wszyscy, ale ci, ci najlepsi teologowie mówią, bardzo szpetny zapach. No, grzech ma taki właśnie zapach, tak jak śmierć, to jest ze sobą zresztą bardzo ściśle y, p-, powiązane. I oczywiście my się jakby no, boimy tego, unikamy tego. I, i ciekawą jest rzeczą dzisiejszej Ewangelii, że Pan Jezus, jak widać tutaj u tego, co to Duccio, nie, Giotto, Pan Jezus był przyjacielem tej rodziny. Marta, Maria i Łazarz, to rodzeństwo. Łazarz przyjaciel, prawdopodobnie młodzi ludzie, jego przyjaciele, może rówieśnicy. No i dowiaduje się o tym, że Łazarz jest chory i zamiast pędzić na spotkanie, żeby chorego wspomóc, to co robi Pan Jezus? Zatrzymuje się z apostołami na dwa dni. Czeka.
No, słuchajcie, no ja, jeśli ktoś się spóźnia, spóźnia dwa dni na pogrzeb, no to się potem nie dziwcie, jak się spóźniłem, że, że, że mam mało przyjaciół, nie? Bo to <laughs> no, no trzeba od razu lecieć. A Pan Jezus się zatrzymuje. Dlaczego? Dlatego, że to zdarzenie jest katechezą o doczesności i wieczności. Doczesność to jest właśnie teraz, no, kiedy sobie żyjemy, jak żyć, kiedy wstawać, kiedy się zdrowo odżywiać, czym się zajmować, no, moja rodzina, moja praca, moje otoczenie. Ale tak naprawdę rzecz jest o wieczności, o tym, że Jezus, Syn Boży, jest Panem życia i śmierci. I dopiero ten umarły, cuchnący Łazarz wychodzący z grobu, gdzie ten milion tych bąków się nagle wydobyło, dopiero pokazuje tę, to przejście. Wydaje mi się, że między doczesnością a wiecznością są takie drzwiczki. No i teraz my się tych drzwiczek okrutnie boimy. Niektórzy nawet religioznawcy uważają, że, że w ogóle religie się tam z, jakby zrodziły, czy jakimś ważnym impulsem jest lęk przed śmiercią. I taka religia tłumaczy, nie bójcie się, bo coś tam, coś tam. No właśnie, ale ten lęk nam towarzyszy na każdym kroku. Zobaczcie, niedawno były pogrzeby, już nie chcę tam do, do szczegółów się odnosić, żeby plotek nie robić w parafii, ale po raz kolejny, no nie tak dawno, miesiąc, dwa, no, no dzieci no stosunkowo małe, podstawówka, liceum, nie przyszły na pogrzeb. No dlaczego? No bo żeby dzieci się nie traumatyzowały, bo Zachód bogaty sobie ze wszystkim poradził, ze śmiercią sobie nie poradził. Babcia nie umiera, babcia, babcia wyjechała gdzieś do Ameryki albo do lepszego kraju, jakie są tam lepsze kraje, już nie wiem. No właśnie, słuchajcie, wyjechała. I przychodzą smutni panowie, zabierają tę starszą osobę, dziadka czy babcię, no i potem już go więcej nie widzimy, a dzieci niech wspominają, bo przecież babcia czy tam dziadek, no wiele lat temu był na okładce znakomitego kolorowego pisma. A dziś nawet ta osoba mówi, nie, nie, niech dzieci nie przychodzą, jak ja wyglądam. No i to jest właśnie to, że tą, tą, tą drugą część życia jakby oddalamy. Dbamy tylko, o, tu wziąłem ze sobą, przepraszam, że, że takie tu przedmioty przynoszę, ponieważ mi się nieraz śni, że życie ludzkie jest takim pudełeczkiem.
I słuchajcie, i o to pudełeczko dbamy. Przyznacie, że szkatułka jest niekiepska. No i chodzi o to, że ta doczesność to jest, no to są ćwiczenia, trzeba podobno smacznie się odżywiać, zdrowo, rano biegać na zaprawę i tam, no i wiele innych czynności, bardzo zresztą słusznych, wykonywać, żeby pudełeczko było, no, eleganckie. Nawet w chwili śmierci to sobie poprawię sobie tutaj <laughs> zmarszczki na twarzy, no ale w tym pudełeczku jest dusza. Natomiast pudełeczko jest zamknięte i ktoś mówi, jest dusza, jest to życie wieczne, ale przecież nawet naukowo badali, co w każdym z nas w tym pudełeczku, czy jest. Nauka nie, nie, nie wykazała, żeby była dusza. No i tymczasem, tymczasem co się dokonuje? Z tej Betanii do Jerozolimy jest trzy kilometry. Za chwilę Jezus z Betanii do Jerozolimy i tam jest męka, śmierć, zmartwychwstanie i potem w niebo wstąpienie. I chodzi o to uchylenie tego wieczka. Otóż mówimy, no ale moje pudełeczko jest zamknięte, moje życie, ja nie wiem, co tam jest w środku, w tym sercu, w tej duszy, tam nie wiadomo co. Ale powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem takiego opowiadania kogoś z was, chyba to z miesiąc temu było, ze śmierci klinicznej powrócił. I mówi, to wszystko, co tam, taka była głośna książka Moody'ego, Życie po życiu, jakiś korytarz, jakieś światło, jakieś coś. On mówi, bardzo podobne miałem doświadczenia, w każdym razie wydostałem się z tego ciała i widziałem i pamiętam to świetnie, te, te zabiegi tych lekarzy, że tam coś, jakieś elektrody, bo to chyba było coś z sercem, jakieś zastrzyki, jakieś krzątanina tych pielęgniarek. I ten świat, który sobie tak tutaj śpiewusiałem, tutaj sobie latałem, był bardzo piękny, ale potem powróciłem do tego ciała, ale moje życie już zmieniło się od tamtej chwili. Jakby inaczej patrzę na to, że w środku jednak w człowieku jest coś nieśmiertelnego. Wszystkie zresztą religie, no nie wiem czy wszystkie, ale pewnie większość, odnosi się do tego nieśmiertelnego elementu życia ludzkiego. Cały Wschód, czy tam hinduizm, to przecież tam jest reinkarnacja. Oczywiście u chrześcijan nie ma reinkarnacji, ale jest dusza nieśmiertelna, która sobie żyje i która po naszej śmierci trwa nadal. Gdzieś myślę, że, że te rzeczy, te, te próby opisania tego, tej, tej duszy latającej, fruwającej, no są chwilami nawet wręcz podobne. I I mam ciągle w pamięci to śpiewusianie, to latanie ludzi, którzy wyzbyli się lęku, lęku o śmierć i tego przykrego zapachu. I odwołałem się dwa tygodnie temu do tej, do tej dziewczynki, no już kobiety młodej, Marianny. Co się działo dwudziestego trzeciego listopada o piętnastej zero cztery, kiedy Marianna się przebudziła. No i właśnie, przebudziła się i zobaczyła, no myślę, że ona po prostu uchyliła to wieko. Nie wiem na jaką, na jaką, a niektórzy mówią, to jest tutaj zamknięte na kłódkę, no ale właśnie dzieło Boga, dzieło Syna Bożego Jezusa Chrystusa to jest odrąbanie tej kłódeczki, tu jest kluczyk taki, i można wyjść, ale my nie mamy ochoty, żeby na to, żeby sobie polatać jakby wokół własnego ciała, zdystansować się do tego, czego doświadczamy, w sobie obudzić wiarę i, i serce. I co ta przebudzona o piętnastej zero cztery mówi? Przebudziłam się, żeby wiedzieć, że byłam tu obecna, tu na ziemi, czuć, doświadczać, czy tak jak Maciej kiedyś, tutaj znakomity dokumentalista mówi, brzuchem badać rzeczywistość, a nie internetem. To bardzo, Maćku, świetne słowa. I potem Marianka mówi, i umierać nie bojąc się śmierci, tylko z ciekawością, kiedy to wieczko się uchyli, a, a pudełeczko już jest lekko zmarszczone. I z zachwytem umierać nad tym, co było, jest i co będzie dalej. No to są, powiem, piękne słowa powtórzone za Olgą Szwajgier, no niekoniecznie chrześcijanką, ale myślę, że warte przypomnienia. To Marianna tak mówi. A my, chrześcijanie, za dzisiejszą Ewangelią powtarzamy yy, za Jezusem. Łazarzu, wyjdź na zewnątrz, twój zapach mnie nie przeraża. Jeśli Jezusa nie przeraża, to i ja spróbuję nie odwracać swojej głowy nawet od tych biednych hierarchów kościelnych, czyli na przykład miejscowego proboszcza. A Jezus mówi, rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Jest ponad śmiercią, ale jest to katecheza o tym, że między doczesnością a wiecznością jest łączność i to jest śmierć. Wyzbyjmy się tej śmierci, wyzbyjmy się tego, że te drzwiczki są zamknięte. Jezus pokonał grzech, śmierć i szatana i dał nam nowe życie. Amen.